Dzień dobry, mili Państwo, to znowu my. Dzisiaj jesteśmy, nie mam pojęcia gdzie, bo ciężko dogadać się <laughs> z naszymi kolegami z Azji. Z tego, co zrozumiałem, chociaż pewnie są to nieprecyzyjne dane, jesteśmy w jakimś muzeum archeologicznym. I nie jest to jakaś ignorancja z naszej strony, tylko po prostu nie działa nam tutaj internet. Organizator miał go nam załatwić, nie załatwił, więc nie mamy Google, nie mamy Facebooka, nie mamy Instagrama, nie mamy jak sprawdzać wiadomości. Patryk, pokaż, jak się cieszysz, że zwiedzamy muzeum.
Będzie na pewno fajnie.
I jeszcze taka ciekawostka, nie wszystko pokazujemy, no przecież nie będę miał aparatu 24 na dobę, a dużo się dzieje. Wczoraj spotkaliśmy znajomego MC, czyli osobę, która podczas występu zachęca publiczność do zabawy. Wiecie, on krzyczy put your hands up in the air. A poznaliśmy gościa w Ningbo w 2019 roku, w takim dużym klubie w Chinach. On już nie istnieje przez pandemię. Wczoraj spotkaliśmy się tutaj w Chengdu i dzisiaj będzie po prostu po przyjacielsku występował razem z Patrykiem na scenie. Czujecie? Spotkaliśmy człowieka raz w życiu w Chinach, teraz drugi raz i mamy ze sobą super kontakt. Być może będziemy coś razem działać w przyszłości. Ogólnie też jest tak, że wolimy sami sobie podróżować po tych wszystkich miastach, gdzie jesteśmy, no bo nasze mentalności i nie wiem, jak to nazwać, poczucie tego, co trzeba zobaczyć, no różni się bardzo. Wczoraj byliśmy cały dzień, <laughs> straciliśmy mnóstwo czasu na dojazd, na chodzenie po parku i zobaczyliśmy pandy, które śpią. Wiecie, my jesteśmy w podróży bardzo długo, jesteśmy zmęczeni, więc takie chodzenie 3 godziny, 4 godziny po parku, żeby zobaczyć pandę, no niekoniecznie w tej trasie. Oni zobaczyli tą pandę i byli zachwyceni, cieszyli się, po czym jechaliśmy kolejne kilka godzin do centrum handlowego, gdzie była sztuczna panda. I tam znowu zdjęcia, oni zachwyceni, a my padnięci, Boże, <laughs> spać nam się chce. Więc to dzisiejsze muzeum też jest troszkę takie nie na czasie, bo mamy koncert, nie? I zamiast się wyspać na dzisiaj, to my znowu jedziemy kilka godzin do muzeum. Fajnie, jako turystycznie pewnie można to zwiedzić, ale nie na trasie koncertowej, dlatego wolimy sobie chodzić osobno. Musicie jakby zrozumieć specyfikę tego zawodu, zawodu DJ-a i całej tej trasy, że nas interesują miejsca, gdzie możemy zrobić dobre socjale, w sensie najlepiej nocne ujęcia, gdzie są jakieś, wiecie, chińskie znaczki czy innego kraju, pokazać jakąś taką wizualną kulturę danego miejsca, gdzie jesteśmy, żeby to wszystko fajnie wyglądało później w materiałach marketingowych.
bo rozsyłamy je potem do różnych zakątków świata. Dlatego między innymi tutaj jesteśmy. Przed chwilą też człowiek z agencji <laughs> powiedział mi, że ludzie się do mnie uśmiechają i machają, bo nagrywam film jakby o Chinach, a widzą, że jestem z zagranicy i bardzo to doceniają, bo cieszą się, że ktoś poświęca czas temu krajowi. Z tego co rozumiem i starają nam się wytłumaczyć nasi koledzy z Chin, jest to muzeum poświęcone historii właśnie Chin i znajdują się tu między innymi historyczne zabytki, które są bardzo cenne, jeśli chodzi o ich tożsamość, historię i kulturę. Nie jesteśmy ignorantami. Ja sam uwielbiam historię, bardzo dużo czytam książek historycznych. Mało tego, zdawałem <laughs> historię rozszerzoną na maturze. Także uwielbiam, kocham, tylko tak jak mówię, no nie ten czas i miejsce, żeby to robić. A przepiękne miejsce, majestatyczne, dużo ciekawych eksponatów, tylko na to trzeba mieć czas, żeby na spokojnie wszystko sobie przejrzeć. A z takich ciekawostek, ja mieszkam na Śląsku, chociaż nie pochodzę ze Śląska. Polecam Wam serdecznie Muzeum Śląskie, jeśli będziecie w Katowicach. No bo nie mamy się czego wstydzić. Nie mamy się czego wstydzić. Okazuje się na miejscu, że nie wszystko działa jak powinno, nie każde guziczki.
Yeah, but it's okay. No.
I po to są te próby, żeby sprawdzić właśnie sprzęt i wiedzieć, co może nie zadziałać.
He says sometimes it acts up, but tomorrow they have to change it.
Patryk, jak Ci się podoba w klubie?
Nie no, mega, bardzo duży klub. Powiem szczerze, czekamy teraz na wizualizację, ostatnie poprawki techniczne, no i co, i widzimy się o pierwszej.
This is our friend.
We outside. What's up, Poland? What's up, Europe? What's up, world? We outside Club Noise, Chengdu City, China. Shout out a special guest in the house right about now.
Yes, NJT, number one, Club Noise number one.
It's all love right here, though. Come through.
Kluby w Chinach mają taką specyfikę, że na środku parkietu zazwyczaj są albo stoliki, albo całe loże. I pamiętam, jak pierwszy raz byliśmy w Chinach, to tak się zdziwiliśmy, mówimy, jak oni będą tańczyć, jak oni się będą bawić. A okazuje się, że po pewnym czasie oni po prostu wchodzą i na te stoliki, i na te stoły i tak się bawią. Taka kultura, taka mentalność, że po prostu wygląda to jak na początku jak bankiet, może to być troszkę mylące, ale z czasem się udaje. Ten klub, pomachaj mu tam. Ten klub jest bardzo duży, najbardziej popularny w Chengdu i w ogóle w całych Chinach, bardzo prestiżowy. Zobaczycie, jak wiele jest tu sprzętu, jak wiele wizualizacji. No, robi to przepotężne wrażenie. My sobie oglądaliśmy przed występem urywek, jak tu wygląda zabawa w klubie, no i szczęki nam opadły. Zerknijcie sobie.
Tam u góry siedzą chłopaki od wizuali. Zaraz będziemy sprawdzać wszystko. Okej. Tu wszędzie już jesteśmy na którymś piętrze, tu wszędzie są pokoje imprezowe. Cała ta dyskoteka ma kilka pięter i kilka dyskotek, z tego co zrozumiałem, w tym między innymi hip-hopową. Może będzie otwarte jakieś pomieszczenie. Takie są na przykład pokoje. Bilardzik. Tutaj macie kolejny pokój. Jesteśmy w reżyserce. Tutaj układamy na timeline wizualizację i one później, jak widzicie, są wyświetlane w całym klubie. No powiem Wam, kawał klubu i robi wrażenie, więc występ na pewno będzie czadowy. Dzisiaj jemy w tej restauracji, nazywa się tak? <laughs> I kolejka jest bardzo duża, a ludzie na poczekanie dostają słonecznik i wszyscy wcinają, czekając na moment, aż będą mogli wejść do środka. A tam u góry jest inna knajpa i tam roboty dowożą jedzenie, jeśli dobrze widzicie. Tutaj są nowości, jakie lecą w chińskim kinie. Podobno filmy dochodzą tu z dużym opóźnieniem, te światowe premiery. A dlaczego tak się dzieje? No bo cenzura chińska musi najpierw przeglądnąć te filmy i wyciąć sceny, które nie wpisują się w politykę tego kraju. Ja pamiętam kiedyś, że mój kolega pobrał z internetu 50 twarzy Greya z chińskiego serwera, nie? Ja słyszałem od znajomych, że Jezu, musicie to zobaczyć, tam jest tyle scen seksu, to jest tak podniecające do oglądania, wow, tyle wrażeń. Mówię, dobra, wziąłem sobie zobaczyć, biorę ten film z chińskiego serwera od kolegi, oglądam ten film, a tam się nic nie dzieje, nie? Jak już idą do łóżka, to kończy się scena i zaczyna następna. Myślę, Boże, czym ci ludzie się podniecają? A okazało się, że właśnie <laughs> chińska cenzura wycięła wszystkie sceny łóżkowe, no i dlatego ten film tak wyglądał. Podeszła do mnie teraz pani z dzieciakami i zapytała się, czy może ze mną porozmawiać. Dzieciaki się przedstawiły po angielsku, pani się przedstawiła po angielsku. No i tak sobie rozmawialiśmy przez chwilę i okazało się, że ona uczy angielskiego. I zapytała, czy może mieć do mnie numer, żono, numer do spraw zawodowych, już tłumaczę, bo chciałaby utrzymać kontakt z kimś spoza Chin, bo na co dzień nie ma możliwości za bardzo rozmawiać z kimś po angielsku. Ja tam trochę kaleczę, nie? Ale mówi, że całkiem dobrze. Idziemy, nasza kolej w końcu. Nie czekaliśmy długo, jakieś 15 minut, więc nie ma źle. Tu robimy chyba od razu zamówienie.
Fajnie, bo jesteśmy na świeżym powietrzu, więc ten grill nie da nam w kość. Jakiś starterek, jakaś herbatka.
加肉一点，那个黑肉，然后那个牛肚。
Zimna herbatka, dobra. Przyszły sosy, w których będziemy sobie przyrządzać potrawy. Ten jest ostry, a ten jest delikatny. Można zamówić tylko ostry albo tylko delikatny. My wzięliśmy sobie miks. Tutaj sobie możecie wybrać, jakie chcecie przyprawy i potem zabieracie je do stolika. Bierzemy też ostre przyprawy, bo boimy się, jak ten koncert potem będzie wyglądał. A zaraz zaczynamy ucztę. Trzeba będzie po powrocie wrócić chyba na siłownię. Wracamy na siłownię po powrocie, nie?
Nie musimy, totalny reset od wszystkiego.
<laughs> Wszystkie potrawy zanurza się w tych sosach, albo pikantnym, albo łagodnym. I kilka minut i powinno być gotowe.
Nice.
Aż szkoda tego jeść. No zobaczcie, to wygląda jak dzieło sztuki. Ostre?
Mówię bardzo ostre, właśnie bardzo ostre i tu myślę, że jak mówią trochę, to ja myślę, że to jest trochę, a to jest bardzo dla nich, bardzo trochę, nie?
Tak. Oni mówią, że troszkę ostre dla nas to jest bardzo, to ja sobie nie wyobrażam, jak może być bardzo ostre. Wyciągamy sobie to mięso, wkładamy do tych rzeczy, które wcześniej przygotowaliśmy. Maczamy, jemy. Ale czuję ostre. I kilka minut i będzie gotowe. Tam są jakieś, nie wiem, jakieś płatki czegoś, nie do końca rozumiem. To podobno 8 sekund jest gotowe. I zapytałem też, skąd wiedzą, że jest gotowe. Ile trwa coś takiego. A oni mówią, że nie wiedzą, robią wszystko na czuję. Na te warzywka to są chyba pędy fasoli. Tak mi się wydaje. Mówią tutaj see you tomorrow, czyli do zobaczenia jutro. Bo w takiej postaci jak zjecie, w takiej postaci <laughs> zobaczycie to następnego dnia. Wiecie gdzie. I oczywiście pojedliśmy za wszystkie czasy. Patryk?
Jest, ja już jestem pełny zasypienia.
Ja <laughs> już wykupuję karnet na siłownię na powrót, bo wyglądamy jak dwa takie ponczusie, maciusie.
Nie, nie, ja powiedziałem reset i z Pawłem każdy dzień trening, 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 no, yeah.
Trening, trening, trening. <laughs> Thank you guys.
Thank you guys.
Tak wygląda nasza loża. Naprawdę na bogato. I zaraz chyba będziemy testować, bo ja chciałbym sprawdzić sobie karaoke. Przyszły chłopaki z marketingu, będą klipy, wideo i zdjęcia Patryka, jak jest w klubie.
Ktoś tu chyba jest popularny. Idziemy jeszcze zrobić kilka zdjęć tutaj do tunelu. Yeah, that's cool. No impreza będzie chyba udana dzisiaj, co?
Nie, będzie zajebiście. Powiem wam, że już dopiero cośmy weszli, a już nas brali na ujęcia i w ogóle to jest niesamowite, kiedy tak cię witają tutaj ludzie i od razu ujęcia, to, tamto, ten chce zdjęcia, ten chce tamto i w ogóle. No niesamowite przeżycie. Fajnie, że ta muzyka tak dociera w takie zakątki świata jak tutaj i człowiek jest tak przywitany. I to nie chodzi o to, żeby pokazać się, jakby bym powiedział skromnie gwiazdą, tylko po prostu jako osoba, która coś wnosi, czyli swoją muzykę i ludzie czuć to jak, i widać, jak ludzie to kochają.
Ale klimacik, co?
Chengdu Club Noise, give it up for DJ Patrick Moreno!
Yeah, oh, yeah.
Jak było, byku?
Niesamowicie było, kurde, jest tak gorąco, że Jezus Maria, emocje cały czas.
How was it, bro? How was it? How was the show? Hey, listen, he killed it.
Yeah, it's amazing. Oh,
We all fucked up. We fucked up in Chengdu. We love him. He love us. We love fucking Poland. It's so up, baby.
it's very
JT był dobry? JT was cool?
Sometimes. <laughs> It's joke, it's joke, no. It's amazing, my brother. Forever it's here.
No, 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 no.
The best party tonight. The best party tonight, yo.
I kill him first before the party. <laughs>
<laughs> Okay, cheers.
Yeah.
Cheers!
谢谢。
Hej, hej, wiecie co? Zrobili nam after party po after party. I zaraz <laughs> Patryk powie, w ilu klubach wczoraj byliśmy, bo ja się zgubiłem.
Nie, nie wiem. Nawet wideo byliśmy, ale jeśli w tylu klubach nas wzięli i takich pubach, że masakra, bo chcieli nam pokazać ogólnie Więcej miejsc takich, jak to tam, jak to wygląda, ale lokalnych, ale w ogóle to jest niesamowite, że to jest bar na barze.
Lokalnych, tak.
Nie, klub na klubie jest pełno.
Klub na klubie, no. I to jest metr od siebie praktycznie, nie?
No i normalnie od drzwi do drzwi obok siebie i wszędzie są ludzie, nie?
<laughs>
To jest niesamowite, że to tak to funkcjonuje, że no nie wiem, no my mamy tak Kraków, duże miasto też tak kluby, ale no wiesz, w jednym, ale nie aż tyle i <laughs> najlepsze jest to, że wszędzie jest pełno.
Nie aż tyle. Nie aż tyle.
Nie tak, że na przykład jeden klub przyjdziesz, a trzy pub jest parę ludzi, a w drugim jest pełno, nie?
Tak. I oni też mają coś takiego, że wchodzą sobie do jednego klubu, piją piwko czy jakiegoś drinka i idą do następnego. I tak całą noc potrafią przechodzić. I to, co <laughs> jest jeszcze interesujące, co nam mówił wczoraj nasz kolega, że jak widzą białych ludzi, to nie do końca są pewni, czy zwróci im się nasza obecność, bo jeśli przychodzą Chińczycy, to oni całą noc zamawiają picie, jedzenie, po prostu mnóstwo rzeczy, a jak przychodzi Europejczyk, bierze sobie jedno piwko i całą noc stoi, wiecie, z jednym piwkiem. Więc tak trochę jesteśmy tu postrzegani. Pokażę wam jeszcze trochę samochodów, jakie tutaj są w Chinach, bo są zupełnie inne niż znamy. Oczywiście są jakieś tam Volkswageny, Audi, wiecie, o co chodzi, ale nawet jeśli jest Volkswagen, to czasami jest taki model, którego ja w życiu nie widziałem. A jeśli chodzi o chińskie samochody, no są bardzo designerskie, wyglądają kosmicznie. U nas powoli wchodzą też takie modele, jeśli chodzi o motoryzację azjatycką, ale tutaj jest kosmos. Te auta są przepiękne wizualnie i pytałem też znajomych Chińczyków, <laughs> czy te auta są godne zaufania. Powiedzieli, że oczywiście, oczywiście, że jak my możemy w to wątpić w Europie, że chińskie samochody są jakieś złe, że mogą mieć jakieś wady. <clears throat> Szczególnie polecali chińskie elektryki. Ale zapytałem ludzi, którzy są spoza Chin, a mieszkają w Chinach, jak to jest z tymi chińskimi autami, to powiedzieli, <laughs> no, że nie do końca by im zaufali. Więc zdania są podzielone. Jeśli chodzi o przemieszczanie się po Chinach, jest bardzo tanie. My na przykład teraz czekamy na taksówkę, mamy jechać, nie wiem, czy to widać.
Możesz pokazać może tak.
Tak. Nie wiem, ile tam jest kilometrów, możesz powiedzieć?
6 kilometrów chyba.
6 kilometrów i płacimy za to około niecałe 10 zł. Ale jeśli chodzi w ogóle o przemieszczanie się, no to miasto jest, wszędzie wszystko jest blisko. I jeśli przemieszczamy się po prostu z miejsca do miejsca, to 4-5 zł płacimy za taksówkę, więc jest bardzo, bardzo tanio. Wszędzie są tablety, bardzo wygodne siedzenia, no i naprawdę wygląda to w środku futurystycznie. Ten jest nawet, powiedziałbym, dosyć skromny. Jeździliśmy tyloma dziwnymi samochodami, ale jeśli chodzi o wyposażenie, to naprawdę aż zdziwiliśmy się parę razy, jak bardzo te auta są wyposażone. Idziemy sobie coś zjeść, bo dzisiaj wylatujemy. A spójrzcie, jak wysokie są tutaj budynki.
Chiny robią piorunujące wrażenie, zwłaszcza kiedy przyjeżdżacie do tego miejsca po raz pierwszy. Aglomeracje są przepotężne. My jesteśmy w Chengdu, gdzie jest około 15 milionów ludzi. Potężne osiedla, bardzo wysoka zabudowa, galerie handlowe, które mają po 7-10 pięter. Czuć ten rozmach. Ja już kiedyś o tym wspominałem, że chyba ma większość Polaków mylne skojarzenia, jeśli chodzi o ten zakątek świata, bo to nie jest tak, że oni żyją, wiecie, w małych domkach i jedzą ryż, tylko to jest tak wielki postęp technologiczny, że no ciężko to opisać. No mają rozmach, naprawdę mają rozmach. I też nie chcę zabrzmieć źle, ale wydaje mi się, że nam Polakom wydaje się, że mamy jakiś wpływ na świat, na losy naszej planety. Ale zobaczcie sobie na mapę, jak potwornie wielkie są Chiny, a jak mali jesteśmy my. Jak widzicie, przepotężne są to miasta. To co mówiłem, wielkie skrzyżowania, wielkie budynki. Człowiek czuje się tutaj taki malutki i zagubiony. No gdzie tam Warszawa do tego, nie?
Goodbye Azja.
Czas pożegnać się z Azją. Jesteśmy już na lotnisku, zaraz mamy wylot, wracamy do Polski. Chociaż jeszcze 3 przesiadki, <laughs> więc tutaj jest 24. W Polsce będziemy o 18, 19, jakoś tak. Trasa była super, koncerty się udały. Dzięki za dobrą energię i wsparcie podczas całej trasy. Bardzo nam to dodawało skrzydeł. No i co? I oglądajcie zaciekawionych.
Siemka, z tej strony Patryk, Patryk Moreno. Mega to była przygoda, trasa. Szczerze to nawet nie jestem w stanie tego tak powiedzieć, opowiedzieć, bo jest zbyt dużo opowiadania i dalej są takie emocje we mnie. Ale powiem wam, że to, co przeżyłem tam i ilu ludzi poznałem i inną jeszcze tam agencję i jakie mamy plany na przyszłość, to, no, to jest po prostu dla mnie szczyt wszystkich marzeń, po prostu jakie tam osiągnąłem do tej pory, że to w jakimś stopniu idzie takim torem mega szybkim do przodu. No nie, sam nawet się <laughs> zacinam, bo ja już sam nawet nie wiem, co mam powiedzieć, po prostu co mówić, bo było zajebiście. Najlepsza trasa, najlepsi ludzie, czułem to poprzez moje sety, jak oni się bawili, jak chcieli mnie poznać. No naprawdę było super, także dzięki za wsparcie.
Są plany na kolejne podróże. Zobaczymy, co się wydarzy. Na razie musimy odpocząć, bo nie było nas ponad miesiąc, prawie miesiąc w domu. Kawał czasu.